Ja chciałbym, żebyście mieli Biblię tutaj przed oczami, może macie jakieś notatniki i tak dalej. Ja powiem, zadam parę pytań. I chciałbym, żebyś, że będziemy trwać przed Panem, żeby pozwolić Duchowi Świętemu mówić do nas. Mam takie pytania. Co Pan mówił do mnie na tym seminarium? Czy możesz, możesz określić tą najważ-, te najważniejsze rzeczy? Może to być jedna rzecz, może być kilka. Czego mnie nauczył, czego chciał mnie nauczyć? Drugie pytanie. Które według mnie, według mnie słowa Pana nie były słowem Pana? Czyli innymi słowy, myślałem, że to był Bóg, myślałam, że to był Bóg, ale dzisiaj wiem, że to nie był Bóg. Żeby też stanąć jakby w prawdzie i zobaczyć, jeśli coś takiego oczywiście było w twoim życiu. Następne pytanie. Na co Pan wskazuje w moim życiu? Co nie jest jeszcze całkowicie oddane i poddane Jemu? Czwarte. Czy Duch Święty przez to, co dzisiaj słyszałeś, słyszałaś, potwierdził ci drogę, którą idziesz i to, co robisz? Czyli jakby daje ci świadectwo potwierdzenia, że jesteś na właściwej drodze. Czy ta droga wymaga może pewnej korekty z twojej strony i on ci wskazuje na to, co powinno być skorygowane? Czyli czego dotyczy ta korekta? Duchu Święty, który jesteś Duchem Prawdy, proszę Cię, przyjdź i mów do nas, abyśmy potrafili odpowiedzieć i sobie, i Tobie na te pytania, co Ty tak naprawdę dzisiaj mówiłeś do mnie, na co wskazywałeś, czego mnie uczysz, czego mnie uczyłeś. Panie, które rzeczy, które myślałem, że to są od Ciebie, dzisiaj wiem, że to nie byłeś jednak Ty, że się pomyliłem, pomyliłam. Na co, Panie, wskazujesz w moim życiu? To jest coś, co nie jest jeszcze Tobie całkowicie oddane czy poddane. Pokaż mi to, pokaż mi to, Panie.
Panie, zbadaj też moje serce i, i daj takie potwierdzenie, że to ta droga, którą dzisiaj idę, że to, co robię, że Ty w tym jesteś. A może to wymaga pewnej korekty, że na coś zwracasz mi uwagę. Pokaż, Panie, co chcesz skorygować w moim życiu. Niech to będzie taki czas, kiedy pozwolisz Panu, żeby mówił do Ciebie. Jeśli coś mówi, to zapisz sobie to, zanotuj. To jest ważne, żeby potem móc wrócić do tego. Może warto też zapytać się Go, Duchu Święty, czy jest w moim życiu coś, co Ciebie zasmuca? Pokaż mi to. Będę się modlił słowem. Jeśli gdzieś Twoje serce zgadza się z tym, to na koniec powiesz amen.
Badaj mnie, Boże, i poznaj serce moje. Panie, doświadcz mnie, wypróbuj mnie i poznaj myśli moje. I zobacz, czy nie kroczę drogą zagłady. Prowadź mnie drogą odwieczną, Panie. Proszę Cię, Ojcze, abyś stworzył we mnie czyste serce. Daj mi prawego ducha. Odnawiaj to we mnie bezustannie. Panie, nie odrzucaj mnie od swojej obecności. Nie odbieraj mi nigdy swego świętego ducha. Panie, niech radość z wybawienia Twego zawsze będzie mieszkać w moim sercu. Panie, wspieraj mnie zawsze tym ochoczym duchem, a będę nauczał dróg Twoich. Grzesznicy nawrócą się do Ciebie. Panie, uchowaj mnie od rąk bezbożnika. Ustrzeż mnie od ludzi okrutnych, którzy pragną zachwiać kroki moje. Nie spełniaj, Panie, życzeń bezbożników, nie daj, by zamysły ich się udały. Panie, postaw straż przed ustami moimi i pilnuj drzwi warg moich. I nie dopuść, Panie, aby moje serce skłaniało się do złego, abym popełniał czyny niegodziwe. Panie, gdy sprawiedliwy mnie zwraca uwagę, jest to łaska Twoja, a gdy mnie karci, jest to jak wyborny olejek na głowę, przed którym głowa moja wzdrygać się nie będzie. Wysłuchaj, Panie, wysłuchaj, nie ukrywaj przed, przede mną oblicza swego nigdy, bym nie stał się podobny do tych, którzy schodzą do grobu. Panie, każdego ranka daj mi doświadczać łaski Twojej, bo Tobie ufam. Wskaż mi drogę, którą mam iść, bo ku Tobie podnoszę duszę moją. Ratuj mnie, Panie, od wszystkich nieprzyjaciół moich. Do Ciebie się uciekam. Naucz mnie czynić wolę swoją, bo Ty jesteś Bogiem moim. Niech dobry duch Twój prowadzi mnie po równej ziemi. Dla imienia swego, Panie, zachowaj mnie. W sprawiedliwości swojej wywiedź mnie zawsze z każdej niedoli. Przez łaskę swą wytrać nieprzyjaciół moich i wygub wszystkich dręczycieli moich, bom ja sługa Twój.
Ojcze, ja Ci dziękuję za ten czas, który nam tutaj dałeś. Dziękuję Ci, Ojcze, za Twoje słowo, za każde objawienie, za Twoją obecność. Ojcze, proszę Cię za każde serce, które słuchało i słyszało dzisiaj Ciebie. Panie, niech Twoja łaska, cudowna łaska, hmm. cudowna łaska, Panie, niech wesprze każdą słabość w nas. Panie, zmieniaj nas, zmieniaj nas na obraz i podobieństwo Twego Syna. Ojcze, dziękujemy Ci za wszystko. Dziękujemy Ci za Twoją wierność, za Twoją dobroć, za to, że jesteś niezmienny. Dziękujemy Ci, Ojcze, za Twoje miłosierdzie, za moc Twojej łaski, która przemienia, błogosławi, uzdrawia, uwalnia, zbawia. Dziękujemy Ci za to. I Duchu Święty, proszę Ciebie, żebyś przyniósł objawienie woli Ojca do każdego serca, które jeszcze nie widzi tego, nie potrafi tego rozpoznać. Panie, jeśli robimy coś, co nie jest zgodne z Twoją wolą dla naszego życia, niech Twój Święty Duch, Ojcze, nam to objawi. Pomóż nam zatrzymać się na tej drodze. Hmm. Panie, spraw, naucz nas czerpać, Ojcze, z Twoich błogosławieństw. Duchu Święty, ucz nas tego, abyśmy stali się też błogosławieństwem dla innych, których będziesz stawiał na naszej drodze życia. Ojcze, o to Cię prosimy i za to Ci dziękujemy w imieniu Jezusa. Amen, amen, amen. To zadam wam pytanie, do ilu z was Bóg mówił tutaj? Podnieście ręce. No nie do wszystkich, ale do większości. Dziękuję, żeście przyszli. Niech was Bóg błogosławi. Amen. Amen.